Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. Podróż pociągiem.
Dzisiaj Peppa z przyjaciółmi wybrała się w podróż pociągiem. Pan Królik sprzedaje bilety. Ile biletów?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 ulgowych i jeden normalny bilet, proszę. Dzieci, niech każdy pilnuje biletu.
Proszę o bilety, dzieci.
A, zgubiłem mój bilet.
O, drogi Pedro, musisz być uważniejszy.
To jest jego bilet.
Oho, nie gub go więcej, Pedro.
Nadjeżdża pociąg!
Pani Królik jest maszynistą.
Siadać!
Hurra! Pociąg gna, pociąg gna, po torach będzie dal. Piękna jest podróż ta, wysiadać będzie nam żal.
Dzieci, to są wasze zeszyty ćwiczeń.
Dzieci muszą zaznaczyć, co zobaczyły w czasie podróży.
Żaglówka, semafor.
I tunel.
Ja widzę drzewa.
Drzew nie ma na liście.
O, nie.
Ja widzę chmury.
Czy chmury są na liście?
Nie.
Ja widzę dziadka psa.
Ahoj tam!
Witaj, dziadku psie! Czy dziadek pies jest na liście?
Coś ty, Peppo, w naszym ćwiczeniu nie ma mojego dziadka.
Twój dziadek płynie żaglówką.
A żaglówka jest na liście. Hurra!
Dzieci zaznaczają łódź na swoich listach. Bilety proszę! Pan Królik ponownie sprawdza bilety.
A, chyba znowu zgubiłem bilet.
O, coś takiego.
Miau, tu leży bilet Pedra. Zostawił go na siedzeniu.
Musisz bardziej dbać o swój bilet, Pedro. Pociąg zwolnił, bo wjeżdża pod górę. A teraz szybko zjeżdża w dół.
Madame Gazelo, jest mi trochę niedobrze. Czy mogę pójść naprzód pociągu?
Dobrze, Pedro, możesz przyjść naprzód pociągu.
<laughs>
Dam, dam, dum, dam, da, da.
Hej!
Witaj, Pedro. Chyba źle się czujesz. Czy chciałbyś kierować pociągiem?
Tak bardzo! <laughs>
Nasz pociąg gna, nasz pociąg gna, po torach będzie w dal. Piękna jest podróż ta, wysiadać będzie nam żal. To semafor.
Tak, jest na naszej liście.
Hurra!
Dzieci zaznaczają semafor na liście ćwiczeń. Semafor zatrzymał pociąg, aby mógł przejść ktoś bardzo ważny.
To pani Kaczka z przyjaciółmi. O, wjeżdżamy do tunelu. Och, nic nie widzę.
Bo jesteśmy w tunelu.
Tunel to ostatnia pozycja na liście ćwiczeń.
Hurra!
Koniec trasy!
Koniec trasy, wszyscy wysiadamy.
Madame Gazelo, jak teraz wrócimy do domu?
O, Peppo, stąd wyruszyliśmy.
Pociąg zatoczył ogromne koło. Bilety proszę.
A?
Pedro znowu zgubił bilet.
A?
Pedro, proszę oddaj mi czapkę.
Tu jest bilet Pedra.
O, znalazłem mój bilet!
Postaciom głosów użyczyli Joanna Domańska, Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Zbigniew Kozłowski, Marek Włodarczyk. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC Studio.